Pozdro, witam was wszystkich bardzo gorąco. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić po prostu niesamowitą rzecz, ponieważ będziemy reagować na moje pierwsze filmiki na YouTubie, na tym kanale, więc naprawdę powiem wam, będzie się działo. Po prostu będę oglądać swoje wszystkie pierwsze filmy, więc zobaczycie, że naprawdę będziemy grać śmiesznie i mam nadzieję, że taki odcinek wam się oczywiście spodoba i pamiętajcie o tym, żeby subskrybować i lajkować ten kanał, ponieważ to jest bardzo ważne. I powiem wam, naprawdę, ja się troszeczkę boję oglądać tych filmików. Tutaj jest filmik pod tytułem, słuchajcie, prezent niespodzianka dla Abry w Minecraft. Bobo. I jak możecie zaobserwować, jest to pierwszy filmik na tym kanale. Tak, słuchajcie, albo nie, to jest pierwszy filmik, przepraszam, tamten był drugi. Pierwszy to jest Sprankowałem Abrę w Minecraft, kanał Bobo Minecraft. Rozumiecie, to jest 17 tysięcy łapek, jest 160 tysięcy wyświetleń. Niech pod tym odcinkiem będzie chociaż połowę tego. <laughs> I będę się naprawdę cieszyć. I w tym momencie, słuchajcie, będziemy oglądać mój pierwszy odcinek, więc przygotujcie się, siądźcie wygodnie w krześle i pamiętajcie, wpadajcie oczywiście również na sklep od 149 zł, darmowa dostawa. I teraz lecimy.
Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
<laughs>
Z tej strony Bobo.
Czy wy to słyszycie? Nie, ja to po prostu tego oglądać nie mogę, jak mam być szczery.
Jesteśmy, słuchajcie, na Milionowicach i w moim pierwszym
Wiecie, słuchajcie, ja wtedy byłem zestresowaną osobą, co nie? Ja wtedy się cykałem nagrywać i to był mój pierwszy filmik na moim kanale, więc wiecie, o co chodzi. Teraz to już do wprawy doszedłem, już lepiej to wszystko wygląda, więc wiecie, o co chodzi. Kiedyś to były te początki, więc proszę, naprawdę uszanujcie to i się nie śmiejcie.
odcinku witam was wszystkich bardzo serdecznie.
To są jeszcze milionowice.
I słuchajcie, na dzisiejszym odcinku zrobimy pranka na Aberce, ponieważ słuchajcie, ja ten sklepik
Słuchamy. <laughs> Ej, słuchajcie, słowo zostało mi do dzisiaj. To jest jedyne słowo, które po prostu nadużywam cały czas. O nie.
od czasu do czasu tutaj przerabiam i robię go taki bardziej, wiecie, że niby ten lód go tak pochłania i chciałbym na dzisiejszym odcineczku to dokończyć, ponieważ
Ale jak to brzmi w ogóle? Lodowy. Ło, ale babuś, powiem ci, naprawdę zarąbisty pomysł, 10 na 10.
Aberka mnie bez przerwy prankuje, to
I co? Prankuję, tak, to prawda, Aberka bez przerwy prankuje.
teraz ja muszę się zemścić.
<laughs> I poczekajcie, ja to pamiętam chyba prawie cały ten odcinek.
Tutaj.
Pamiętam, że to serio zrobiłem.
I wam w ogóle powiem, że bardzo mi miło, że mogę wreszcie nagrywać jakieś
Co? Tak. Oj, słuchajcie, wtedy mi było strasznie miło, że mogłem wreszcie nagrywać filmy. To było takie moje spełnienie marzeń, jak mam być szczery.
odcinki. Bardzo się z tego powodu cieszę, słuchajcie, i niezmiernie jest mi miło.
<laughs> Ale powiem wam, naprawdę mi było fest miło i powiem wam, to jest serio po prostu szczera prawda.
To tak bardzo dużo.
I pytanie, ja tutaj przez cały ten odcineczek, bo ogólnie wiecie, ja się pierwszy odcinek bardzo stresowałem nagrywać i wprawdzie ten odcinek bardzo fajnie przyjęliście i ogólnie było słodko.
O, tu jest pan
Pamiętam, że wtedy w jeden dzień bodajże, nie wiem, 15 tysięcy było osób już na kanale, więc to były naprawdę po prostu świetna, świetna chwila w życiu każdego człowieka. I powiem wam, naprawdę się wtedy strasznie stresowałem, więc ten pierwszy odcinek był dla mnie naprawdę bardzo stresujący.
Stawiam dalej to wszystko i pójdziemy w tą
Jeszcze widzicie, tam było to takie latające, takie wiecie, ten...
stronę. Oj, Aberka się splankuje.
<laughs> Najlepszy prank ever, co? I słuchajcie, najlepszy.
<laughs>
W ogóle patrzcie, jak te milionowice całkowicie one inaczej teraz w tym, znaczy całkowicie to może nie, ale dużo strasznie inaczej wyglądają.
Słuchajcie, tutaj cyk,
Serio. I też słuchajcie, wiele osób mówiło Aberce, łełe, gościu, dlaczego ty masz lodowy sklep? Już wiecie dlaczego, bo to Bobuś przerobił.
cyk, cyk, stawiam.
<laughs> Więc
I jak to zrobimy, to będzie naprawdę bardzo
ta kolejka tam do góry, pamiętacie tą kolejkę? Tam po prawej stronie jest ta kolejka jeszcze do góry.
no, do dokończenia.
Boże, jakie to stare czasy są.
I jak to zrobimy, to będzie naprawdę.
Tam jest ten... No i powiem wam, ogólnie ten sklepik Aberce się bardzo podobał i w sumie do dzisiaj jest taki kolorowy.
Ale nie mam tego bloczku.
Więc naprawdę się mu podobał.
Epickie, słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, i tu...
<laughs> Co? Jeszcze raz.
O nie! Dobrze, troszkę lodu jeszcze mam. I zobaczycie, jak to będzie już wyglądać. Mi się wydaje, że to będzie epickie, słuchajcie.
I słuchajcie, typowe słowo Bobusia. To się nic nie zmieniło. Cały czas mówię słuchajcie. To po prostu często czasami osoby <laughs> liczą w komentarzach, ile ja powiem razy słuchajcie. Ja się staram tego nie mówić, ale jakoś nie potrafię. <laughs>
<laughs> Werka na pewno się musi splankować.
No.
Dobra, cześć panie osadniku.
O.
Właśnie to się nazywa chodzi i co ja chcę tutaj zrobić, słuchajcie.
Dzień dobry, panie osadniku. <laughs> Dobra. I słuchaj, patrzcie, patrzcie, kolejne słowo. <laughs>
Tutaj zrobić, słuchajcie.
Ja nie mogę po prostu. Cały czas mówię słowo. Słuchajcie, to jest po prostu jakaś masakra.
Tak bardzo.
Dobra, ale teraz przechodzimy do kolejnego odcinka. Tamten będzie już za nami. To jest teraz... Słuchajcie. <laughs> Jest tytuł odcinka Prezent niespodzianka dla Berki w Minecraft, Bobo. Tu już jest 75 tysięcy wyświetleń, co moim zdaniem tak i tak jest kozak w liczba. I jest 10 tysięcy łapeczek, to mi też się naprawdę bardzo podoba. No i lecimy oczywiście, będziemy to oglądać.
Witam was Wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku, oczywiście z Milionowic.
Oj, tu jest jakoś ciszej. Choinka! Ale kozak choinki.
Mam nadzieję, że poprzedni odcinek przypadł wam
Tak! Jeszcze wtedy Bobowic, słuchajcie, nie... <laughs> Nie, tylko nie to słowo. Jeszcze Bobowic wtedy nie było, więc wiecie, milionowice.
do gustu. Słuchajcie, ostatnio Aberka jest strasznie prankowany, znaczy no też mnie prankuje ten gałgan, ale słuchajcie, ktoś mu tutaj wysadził taki wielki krater w lodowcu.
Słuchajcie! <laughs> Mhm. Też mnie prankuje i to bardzo prankuje. Słuchajcie. <laughs> Dwa razy. Będzie jeszcze, słuchajcie.
Wcale to nie byłem ja.
<laughs>
<laughs> Więc pomyślałem, że słuchajcie, naprawimy ten krater w lodowcu i też słuchajcie, zrobimy mega epicki prezent dla Aberki, a będzie to, słuchajcie, taki dobry przedmiot, ale to
Trzy! <laughs> Czekamy, czy będzie cztery. Cztery! Pięć! <laughs> Ej, ja nie mogę tego oglądać! Czemu ja tyle... Nie, mam dobry pomysł. W ogóle zobaczymy, jak ten prezent niespodzianka.
zobaczycie za...
Co ja w ogóle wtedy Aberce przygotowałem?
Tutaj zobaczyłem, że on ma kilo wydajność
Uuu. To miał jakieś kilofy. Jestem ciekawy, co ja mu wtedy przygotowałem.
jedzonko tutaj ze sklepu. Ja wiem w ogóle, że ja powinienem płacić za to wszystko,
Oj tak, Bobus, powinny spłacić.
ale mam nadzieję, że Abelka się nie oblazi, słuchajcie,
Nie obraził się, też mi często zabiera jedzenie, więc <laughs> luzik arbuzik.
bo ja staram się jak najbardziej tutaj, jak najlepiej, słuchajcie,
<laughs> Słuchajcie!
wszystko robić.
<laughs> Ale wiecie, słuchajcie, no to bardzo dobrze.
Gdzie jest ten sklepik? Dobra, on jest tam. Już się tutaj zgubiłem.
Czekam na słuchajcie.
<laughs> A wy w ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to w ogóle mnie ten lamus plankował wczoraj.
O! No, plankował.
Niedobry lamus.
Niedobry Aberka.
Dobra, słuchajcie, musimy jakieś dobre jedzonko tutaj wziąć.
<laughs> Słuchajcie! Ej, następna skrzynka, którą otworzymy, to taka rzecz, która będzie w tej skrzynce, to piszecie w komentarzu i dostaniecie serduszko. Zobaczycie, co to będzie.
O, to będzie dobre.
A, nie otworzyłem <laughs> żadnej skrzynki, to jeszcze raz się pobawimy.
Laski,
Ta skrzynka, którą zobaczycie po pierwszej itemek po lewej u góry, to jak napiszecie w komentarzu, dostaniecie serduszko. I zobaczymy, co to będzie.
niedobry
Okej, to była borówka.
lamus.
Kto napisze borówka, będzie miał serduszko.
Dobra, słuchajcie, musimy dla Aberki.
Słuchajcie. <laughs> Okej, jestem ciekawy, co to będzie za prezent. Poczekajcie, tak sobie przerzucimy to.
Mi się, no przyznam się wam, no ale ja tu wybuchłem.
Jaka muza wtedy była.
Co robi?
Tutaj w ogóle, patrzcie ten, o, na sklep.
Słuchajcie, bardzo ładnie wyglądało. W ogóle mi się już tutaj,
O, produkty z Bobo Team.
słuchajcie, noc robi.
Już na www.abra.et, więc jak coś, to wpadajcie.
Nie no, oby nie było tych takich głupich ptaków, bo te...
Polecam. Ptaki, fantomy się Bobuś mówi.
No i co? Wszystko,
Jestem ciekawy, co to będzie za prezent.
żeby odwiedzić ten mój
Gdzie jest ten prezent? W którym to mi... O, tu!
wszystko, słuchajcie, I zrobimy tak, że tutaj będzie, słuchajcie, skrzynka.
O nie! Tutaj będzie ten prezent, zobaczymy, co to będzie. Uuu, kilof!
Oczywiście pełno dirta, bo nie ma nic mniejszego niż dirt.
No a jak, Bobuś? +1! <laughs> Ale ej, kilofik naprawdę fajny i w ogóle fajny prezent. To mi się wydaje, że naprawdę spoko jest.
Pozdro, witam.
Mamy teraz kolejny filmik, który ma prawie 100 tysięcy wyświetleń. Jest Herobrine, zamieszkał w mojej tajnej bazie w Minecraft, więc to jest pierwszy filmik z tajną bazą, więc tutaj naprawdę strasznie. Herobrine i te sprawy. Ja się cykam.
Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku, oczywiście z Milionowic, słuchajcie.
Dobra, ale oglądamy. Pozdro! <laughs> To już brzmi podobnie. Podobnie, słuchajcie. Słuchajcie.
Jesteśmy na kolejnym...
<laughs> On też powiedział słuchajcie.
Słuchajcie, jesteśmy z Milionowic, słuchajcie.
<laughs>
Jesteśmy na
Ej nie, od dzisiaj robimy challenge. Za każde słuchajcie, jakaś kara musi być dla mnie. I ja się muszę przestać tego po prostu słowa wymawiać co chwilę, bo to jest jakaś masakra. <laughs>
kolejnym odcinku i na samym początku wam oczywiście powiem, żebyście zostawili łapę.
Tak, Bobuś bardzo dobrze mówi, zostawcie, polecam.
Ale cóż, trzeba tam wejść.
I teraz co tu się stanie?
Piszcie mi w komentarzach, że jestem odważny, no i wtedy na pewno mi się uda.
Jestem ciekawy. Schodzimy. Mhm.
Dobra, słuchajcie,
+1 dla ciebie, Bobuś, aż napiszę, słuchajcie, bez tego słuchajcie. +1, Bobuś, jesteś odważny. Powodzenia. O, patrzcie, napisałem i aż sobie <laughs> dam serduszko. Dobra, i teraz sobie ogarniemy.
musimy tam lecieć.
O!
Schodzimy tutaj w dół,
<laughs> Dzięki, jak ktoś napisał na zdrowie.
słuchajcie.
Słuchajcie.
Jesteśmy tutaj w dole.
Mhm.
W ogóle
U, tu w ogóle jaka to baza, ja to wszystko pamiętam, oni tu wszystko mi wysadzili.
słuchajcie, tu tego obrazu nie ma na mój bunkier taki. O nie, słuchajcie, tutaj...
No, nie było.
Dobra, nikt mi, słuchajcie, nie zabrał dirta, ale mam tutaj problem, słuchajcie, z lawą, więc muszę tą lawę na pewno...
<laughs> Co tu się stanie, oto pytanie. Dobra, tutaj...
Ale ich jest od groma!
O, kurczak! Pozdro, kurczak.
Dobra, słuchajcie, lawy już
Ciekawy, czy będzie jakiś kurczak z nazwą, jestem ciekawy.
nie ma. Ale co tu robią te wszystkie kurczaki?
Ło. Będzie jakiś nazwę miał?
Ale ich jest od groma, słuchajcie.
Czy wtedy jeszcze chyba live'ów...
Co to wybuchło?
O nie!
Ej, słuchajcie, co to wybuchło?
Wybuchło coś! Ja to nie pamiętam już.
Ej, ja się boję, to kurczaki powybuchały, czy co?
Nie, no kurczaki weź!
Ej, poczekajcie, to w mojej bazie, czy nie w mojej?
Co tam wybuchło?
Muszę tutaj przyjść.
Trzeba tędy przejść.
Gdzie to wybuchło?
Tu jest trawy pełno.
Tutaj nic. Co to jest?
What? Jak co? Jak się tego ja wystraszyłem też.
Oj, co to jest?
Ja.
To jest Herobrine?
Ja to bym, Bobuś, na twoim miejscu uciekał.
Dobra, słuchajcie, co ja mogę teraz zrobić?
Naprawdę.
No nie, on tam
Nie, ale ej, dla mnie też to było w ogóle creepy. Zobaczcie, jak to wyglądało.
jest to nic.
Ej, patrzcie!
Co to Jej, muszę tutaj przyjść.
Jakie... Tu się idzie normalnie i nagle...
Gdzie to wybuchło? Tutaj nic
Masakra! Ej, ja wam powiem, ja się tego odcinka boję bardzo.
nie robi. O, słuchajcie.
To były moje... O nie!
On tam robi coś, muszę szybko, słuchajcie, wziąć tutaj miksturkę na niewidzialność, wypić, a Belka mnie tego wszystkiego wyuczył.
On tam jest. O, potka na niewidzialność plus jeden bobuś. Ale zdejmij secik. Okej. O, secik zdjął. Bardzo dobrze.
Muszę jeszcze drugą wziąć miksturkę.
Schowaj to. Mhm.
Dobra, słuchajcie, i musimy
Nie, słuchajcie, bo to bardzo ważne.
go teraz podglądać.
I co tu się stanie? Ja tu... O nie!
Co on tu... On nie widział, słuchajcie, co mnie nie widział.
Trzeba uważać. Uważać.
Mam nadzieję, że mnie
Co on tam będzie budować? Co ten Herobrine tam...
kalkę rzucić.
On tam jak dom wielki buduje! Co wydajecie?
Słuchajcie, mam coś
Jakiś wielki dom.
bo jak Herobrine wam coś jeszcze...
No, ja na miejscu Bobusia też bym uciekał. I mamy jeszcze jeden filmik.
Pozdro!
Ratuje mój dom przed Herobrine'em. 115 tysięcy wyświetleń.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcineczku z Milionowic.
I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W kolejnym odcineczku! <laughs> To już...
Jak widzicie, jesteśmy na
Ej, tutaj już moim zdaniem brzmi naprawdę podobnie, bo w późniejszym momencie zmieniłem mikrofon i wiecie, ten cały sprzęt i wtedy po prostu to jakoś lepiej jakościowo poszło, ale wtedy już powiem wam, naprawdę brzmi podobnie jak w tym momencie.
Milionowicach. Ja jestem Bobo, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy iść do tego mojego takiej tajnej bazy, którą kulce
I jak tutaj słychać? Słuchajcie! <laughs> Mhm. A ciekawe, w którym miejscu, która to była tajna baza?
chyba nie rzuciłem.
W którym to jest miejscu ta tajna baza?
Nie! On tu dalej jest! Co ja mam robić?
Ja w ogóle tego nie pamiętam.
O Boże, wiecie co? Ja wychodzę, bo słuchajcie, zrozumiem.
Ja na twoim miejscu też bym <laughs> Bobuś wyszedł. A co tam się stało?
Co to? Jak to możliwe? Słuchajcie!
O nie! Tutaj Herobrine prankuje.
Muszę uciekać!
Ło!
Łaj! Ale latam! Co to? Jak szybko biegnę!
Ale przyspieszenie, jakiś efekt czy coś takiego?
Ale jestem szybki, on mnie nie dogoni, słuchajcie!
No, nie dogoni.
Muszę na
Wcale. Herobrine, powiedzcie mi, czy Herobrine do kogokolwiek dogonił? Nie, no przecież Herobrine to chodzić nie umie. <laughs> Oj ty Bobuś, Bobuś.
szybkości uciekać stąd.
<laughs> Uwaga, Bobuś, uważaj na siebie.
Muszę jakoś pójść do tej tajnej bazy Aberki, żeby on mnie, słuchajcie, nie widział.
Tu w ogóle ten bank, teraz chyba go w ogóle nie ma, mi się tak wydaje. Ale nie jestem pewien.
Jakoś muszę tu zrobić.
O nie! O nie! <laughs> Najgorszy owoc na świecie.
Nie, moja tajna skrzynka z dirtem.
Tu jest tajna baza! Co on tu zrobi?
Zniszczył, no.
O nie! Rozwalił to! Ej, teraz to mi też jest przykro, że to Herobrine rozwalił.
Muszę się tutaj schować, żeby... Co on tu robi?
Co?
Co on tu robi, ten głupi lamus?
Jakieś potki na expa rzucone były. Uważaj na tą lód.
Zniszczył skrzynkę z lodem, no.
O nie!
Jakiś poteczek,
Co on tam robi? Ej, ja się tego cykam oglądać.
słuchajcie, i przejść tam dalej. Tylko
Bobuś, to jest skała macierzysta, tego się nie da przekopać.
nie wiem, czemu ten
Jaki chłop. Nie, ja już nie, ja tego oglądać.
bloczek nie chce
Bobuś, Bobuś, jak nie przestaniesz tego kopać albo powiesz słuchajcie, to ten odcinek się skończy.
się wykopać.
Czekam na pierwsze słuchajcie.
O! Tu jest przejście jakieś!
Czekam na pierwsze...
Poczekajcie.
<laughs> Dobra, wiecie co wam powiem, to mi już wystarczy. Doczekałem do kolejnego słowa, słuchajcie. Słowo było, więc cóż, bardzo wam wszystkim dziękuję za ten oczywiście odcineczek. Reagowaliście tutaj na pierwsze filmiki na tym kanale, a jeżeli byście chcieli jakąś zobaczyć reakcję moją na moje pierwsze filmiki na kanale Aberki, to zostawcie tutaj masę łapeczek, piszcie masę komentarzy. Jestem ciekawy, czy w ogóle coś takiego byście chcieli. Możemy też zrobić reakcję na moje jakieś piosenki, bo za niedługo mogą fajne pioseneczki powychodzić. I pamiętajcie o tym, że od 149 zł macie darmową dostawę, więc polecam bardzo gorąco. No i cóż, to co ja naobejrzałem się na dzisiejszym odcinku, to chyba mi wystarczy na, nie wiem, po prostu dobrze, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i że już jest jakoś lepiej i po prostu jest mega fajnie. A ja w tym momencie bardzo wam wszystkim dziękuję, no i cóż, pozdrawiam bardzo gorąco, pozdro!